Na polach bitew XVI-wiecznej Europy coraz większą rolę zaczęła odgrywać broń palna. Każda szanująca się armia XVI wieku miała na swoim wyposażeniu artylerię w postaci ciężkich czy lekkich armat, a także oddziały wyposażone w ręczną broń palną. Co prawda wojska w tym okresie nadal opierały się na jeździe. Była to na przykład ciężka jazda kopijnicza, słynni francuscy gendarmes Franciszka I czy jagiellońscy kopijnicy. Była także jazda lekka, jak na przykład serbska czy węgierska husaria. Jednakże broń palna była jeszcze domeną piechoty. Poza sporadycznymi eksperymentami w XV wieku na użycie broni palnej w jeździe trzeba będzie jeszcze poczekać do końca wieku XVI, kiedy powstaną nowocześniejsze typy petrynałów oraz pistolety. Strzelec w XVI wieku uzbrojony był w arkebuz bądź rusznicę. W wojskach jagiellońskich przezbrojono na przełomie XV i XVI wieku dawnych kuszników w nowoczesną broń palną. Broń taka zaczyna powoli przypominać współczesną broń palną. Mamy bowiem metalową lufę osadzoną w drewnianym łożu, wyposażoną w kolbę, która ułatwiała złożenie się do strzału i celowanie we wroga. Lufa wykonana była z metalu, często o ośmiobocznym przekroju. Mogła posiadać przyrządy celownicze, jak w tym przypadku muszka na końcu lufy oraz szczerbinka bliżej kolby, pozwalające na wykonanie precyzyjniejszego strzału. Podobne przyrządy celownicze mogą Państwo zobaczyć na ekspozycji Muzeum Wojska Polskiego na Cytadeli Warszawskiej. Posiadamy również egzemplarze broni gwintowanej. Już w XVI wieku gwintowano lufy niektórych arkebuzów, co zwiększało skuteczność takiej broni, ponieważ kula, opuszczając taką lufę gwintowaną, czyli spiralną w środku, nabierała rotacji i dzięki temu stabilizowało to jej lot. Broń zatem była celniejsza oraz miała większy zasięg. Niestety takie rozwiązanie powodowało trudności w ładowaniu. Aby naładować taką gwintowaną lufę, trzeba było kulę wbić za pomocą pobojczyka przy użyciu młotka. Zwiększało to oczywiście czas pomiędzy oddawanymi salwami. Dlatego większość broni tego okresu była gładkolufowa, przez co również nieco mniej celna. Dodatkowo broń ta, w przeciwieństwie do średniowiecznych puszek czy hakownic, posiada już zamek ze spustem. Mamy tutaj spust, język spustowy połączony prostą dźwignią z metalową sprężyną z kurkiem, nazywanym też czasami smokiem. W szczęki tego kurka, czy też smoka, należało włożyć rozżarzony lont, który po naciśnięciu spustu, opadając na panewkę, czyli szufladkę znajdującą się z boku lufy, połączonej wąskim kanalikiem zapałowym z komorą prochową w lufie, powodował iskrę, inicjował wystrzał. Było to więc rozwiązanie zdecydowanie precyzyjniejsze, pozwalające na oddanie bezpiecznego strzału i zabezpieczające również w pewien sposób strzelca. Jeżeli chodzi o polskie formacje, to były one wyposażone właśnie w tego typu broń, czyli rusznice bądź arkebuzy. W przeciwieństwie jednak do wojsk zachodnioeuropejskich, w naszych oddziałach około 80% żołnierzy stanowili właśnie strzelcy. Można zatem powiedzieć, że polskie i litewskie wojska najemne, a później zaciężne, miały charakter wybitnie strzelczy. Na zachodzie Europy strzelcom towarzyszyli pikinierzy uzbrojeni w półzbroje, a także w długie na 4 metry piki, bądź też inną broń drzewcową, którą osłaniali strzelców przed szarżami wroga. Nasi żołnierze raczej korzystali z osłony własnych wojsk kawaleryjskich, a także towarzyszących im dziesiętników pełniących rolę podoficerów, którzy sprawowali pieczę nad około 10 żołnierzami. Byli oni często uzbrojeni w zbroje płytowe, a także broń drzewcową. Kolejną jednostką byli pawężnicy posiadający duże, prostokątne tarcze, stanowiący pierwszy szereg oddziału i ta broń, taki właśnie arkebuz czy rusznica, była dosyć lekka, więc można było swobodnie utrzymać ją w dłoniach, natomiast można było również ją oprzeć o taką prostokątną tarczę, aby lepiej wymierzyć w cel. Jak wyglądał proces ładowania tej broni? Przede wszystkim trzeba było wykonać w kolejności kilkanaście czynności. Pierwszą z nich było zapalenie lontu, lnianego sznurka nasączonego w saletrze, który po zapaleniu odkładano do lewej ręki. Często zapalono oba końce po to, aby uniknąć jakiegoś przypadkowego zgaszenia, po to, aby zawsze lont nadawał się do strzału. Kolejną czynnością było Trzymanie rusznicy w poziomie, otwarcie panewki i za pomocą takiego rożku, ponieważ często wykonywane były z rogu, to jest prochownica, która akurat jest drewniana, z metalowymi okuciami, posiadająca inkrustację rogową. I w takiej prochownicy, w takim rożku znajdował się proch strzelniczy o dosyć drobnym ziarnie. Chodziło o to, żeby sypiąc go na panewkę, wypełnił szczelnie otwór zapałowy. Po zasypaniu panewki prochem należało zamknąć szufladkę, przechylić arkebuz, uderzyć lekko kilka razy w kolbę, po to, aby proch równomiernie się rozłożył, aby trafił do otworu zapalającego. Następnie trzeba było pilnować, aby lont nie zgasł, a więc należało go na przykład podmuchać lub obracać w powietrzu po to, żeby nam nie zgasł. I następną czynnością było ładowanie lufy. Ustawiano broń pionowo, kolbą do ziemi, lufą do góry i w bezpieczny sposób starano się naładować broń za pomocą czarnego prochu. Czarny proch to mieszanina węgla drzewnego, saletry potasowej i siarki. Taki proch zazwyczaj przechowywano w skórzanych torebkach bądź lnianych torbach i mógł mieć postać takiego zawiniątka papierowego. W środku znajdował się odmierzony ładunek prochu. Należało zerwać taką końcówkę, zawleczkę, wsypać zawartość ładunku do lufy, a następnie wyciągnąć z woreczka żelazną kulę. Papierek ładunku służył nam za przybitkę. Pod lufą w łożu znajduje się pobojczyk, którym ubijano zawartość lufy w taki sposób, aby również chronić się przed jakimś przypadkowym wystrzałem. Następnie pobojczyk chowano pod lufę, odwracano broń znowu do poziomu horyzontalnego i strzelec był gotowy. Na rozkaz dowódcy fasuj lont, brał lont i wkładał go w szczęki smoka. Proszę zwrócić uwagę, że ten smok, ten kurek ma nawet taką stylizowaną głowę smoczą z okiem i z nosem. Następnie padała komenda mierzaj, czyli należało wymierzyć w stronę przeciwnika. Kolejna komenda, czyli otwórz panewkę i można było oddać strzał.
Dowódca wydawał komendę ognia i arkebuz często nie wystrzeliwał. Zdarzało się czasem, że pomimo naciśnięcia spustu i opadnięcia lądu na panewkę nie dochodziło do zapłonu, albo inaczej proch spalał się jedynie na panewce i nie inicjował strzału. Mogło to być spowodowane na przykład zatkaniem się otworu zapałowego, bądź też zawilgoceniem prochu, czy też zgaszeniem się przypadkowym lądu. Z tego powodu do dzisiaj w języku polskim mamy takie powiedzenie, że coś nam nie wypaliło albo jakiś pomysł spalił na panewce. Po oddaniu strzału należało całą procedurę powtórzyć. Taktyka piechoty w wojskach jagiellońskich polegała na masowym oddawaniu strzałów przez wszystkie szeregi, poczynając od pierwszego, poprzez kolejne nad głowami poprzedzających towarzyszy. Dzięki temu uzyskiwano efekt psychologiczny. Taka kanonada robiąca dużo huku i dymu potrafiła spłoszyć konie przeciwnika, bądź też wystraszyć nacierającą piechotę. Oczywiście, jeżeli taka kanonada, taka salwa nie przyniosła skutku, wówczas strzelcy musieli dobyć broni bocznej. Każdy strzelec powinien wyposażony być w miecz. Mógł to być miecz typowo średniowieczny, o dosyć prostej rękojeści, ale mógł być również to miecz typowy dla renesansu, dla XVI wieku, o bardziej rozbudowanej rękojeści z obłękami chroniącymi lepiej dłoń żołnierza. Poza mieczami używano także krótkich mieczy, na przykład niemieckich katzbalgerów, przydających się do walki w ścisku, ale także mogły to być noże bojowe, takie jak mesery czy tasaki. Poza bronią boczną strzelec powinien wyposażony być również w sztylet bądź nóż, który służył mu, kiedy pozostała broń zawiodła, jako broń ostatniej szansy, bądź też kiedy dochodziło do walki w ścisku, w zwarciu. Wówczas takim sztyletem dźgano najczęściej pod pachę w miejsce nieosłonięte żadną zbroją. Poza bronią, poza takim sztyletem, który również mógł służyć do prac obozowych, takiego codziennego życia żołnierskiego, strzelec nie posiadał uzbrojenia ochronnego.
Mógł to być czasami hełm, częściej był to kapelusz z ozdobnymi piórami egzotycznych ptaków. Niektórzy strzelcy byli wyposażeni również w półzbroję, bądź też elementy uzbrojenia kolczego, w postaci na przykład tak zwanej pelerynki biskupiej w formie kołnierza zakładanego na pikowany strój spodni. To, co mam na sobie, to jest dublet, czyli właśnie rodzaj ubioru wojskowego przeszytego kilkoma warstwami lnu, po to, aby amortyzował i chronił przed niektórymi ciosami. W XVI wieku jeszcze nie istniały mundury w dzisiejszym tego słowa rozumieniu, natomiast ubiory bojowe często były jaskrawo ubarwione. Mogły to być kolory na przykład heraldyczne, jeżeli żołnierz służył w barwach któregoś z królów czy książąt. W moim przypadku są to kolory heraldyczne rodu Sforców, z którego to książęcego rodu pochodziła królowa Bona. Stroje były również bogato zdobione, wycinane w pasy, we łzy, w gwiazdy. Chodziło o to, aby żołnierz sprawiał jak najlepsze wrażenie w trakcie zarówno bitwy, jak i w trakcie różnych uroczystości. Tak właśnie prezentowała się sylwetka XVI-wiecznego strzelca. Jeżeli chcą Państwo dowiedzieć się więcej na temat broni z tego okresu, a także innych formacji wojskowych, zapraszamy do naszych kolejnych odcinków.